Witam, 14 lipca 2014, dzień po locie <clears throat> z Ostendy. Zwycięzca Kubuś 867, pierwsza nagroda w Polsce, kapitalny wyczyn, zważywszy, że lot był bardzo ciężki, niewiele gołąbków powróciło. Stan skrzydła pełne dwa lotka, tym samym jest w pełni przygotowany, by uczestniczyć w locie z Orleanu 1000 km. Zapraszam wszystkich chętnych do uczestnictwa w tym locie. Kto się chce zmierzyć z Kubusiem, zapraszam. Kubuś jest w doskonałej formie i z pewnością poradzi sobie ten dystans pokonać. Drugi lądował 13,43, również wyżymacz. Linia gołębi Vervoort w ciągłej ofercie. Gołębie szybkie, błyskotliwe, na dystansach od 150 do 770 km. Wywodzą się z gołębi Jansen, ugruntowane przez lata lotowania Flora Vervoorta, teraz na słonecznym gołębniku. Zdają egzamin na wielu gołębnikach w Polsce, również za granicą. Linia wyżymaczy wywodząca się ze Stichelbaut poprzez Alois Stichelbaut, Marcel Desmets Waregem, Heinz Fulgoni Sundern, Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska. Zapraszam do lotu z Orleanu za 2 tygodnie, konkurować z Kubusiem 86710. Dziękuję. Ryszard Tosnowiec wśród Georginii, Bogatynia, Polska.